No i no myślę, za 10 sekund dojdziemy do żółtego. Tak plus minus. Tak mi się wydaje. O, już nawet po 5 sekundach. Więc 195, połowa czasu. Także mamo świnki Shadow. Pamiętajcie, jak macie dobre IV, maksujcie. Cześć, jestem Diltek, witajcie kochani w kolejnym odcinku. Dzisiaj Regidrago, czyli Elite Rajdy. Rozpoczynamy. Pogoda tragiczna, identyczna dosłownie jak na Pokémon Go Tour Global. Także ogólnie Hoenn, nie? Hoenn. Masakra, masakra. Także szybciutko nagramy sobie tutaj tą walkę i przechodzimy do następnej. Mamy pogodę snowy, <laughs> jak widzicie. Tragedia. Normalnie. Mam nadzieję, że się znowu nie rozchoruję, bo jeszcze nie wyzdrowiałem do końca, nie? Także zapraszam na odcinek. Także kochani, czas nie najgorszy, 180 sekund do końca. Aj, 1667. Chciałbym tego setkę. To jest chyba jeden z moich najbardziej ulubionych Regi, jeśli chodzi o wygląd. Ale no shiny na razie nie może być. Ciekaw jestem, czy otrzymamy ten research specjalny, ponieważ no jak mogliśmy się domyśleć, znów były problemy, jeśli chodzi o Nową Zelandię, Australię. Masakra, masakra. Zobaczmy tutaj kółeczko. Ja mam, kurczę, cały mokry ekran, więc rzucanie pewnie będzie tu dosyć trudne. No teraz mi w ogóle nie działa. Masakra. No ta pogoda to powiem wam jest tragedia. No ale dobra. Zobaczymy, czy uda się rzucić tutaj Excelenta. No niby jest blisko, ale no na Excelenta trzeba troszeczkę mocniej rzucić. Dobra, damy teraz złotą malinę na szybciutko, żeby tutaj czasu nie tracić, bo mamy jeszcze jednego, tak jak wam mówiłem w odcinku. Mamy dwa o 11 i dwa o godzinie 14. Dobra, ustawmy sobie kółeczko może na Excelenta po prostu. O, ojeja. Nie, no to masakra. <laughs> Masakra z tym śniegiem. Dobra. No nie, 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 nie. Nie rzucimy tego Excelenta, powiem wam. Ja już, kurczę, nos zawalony. Mam nadzieję, że nie będę chory. Także zostawcie koniecznie łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał, dzwoneczek, żeby być na bieżąco. Dajcie znać w komentarzach, jak wam poszło. No nie, no ekran mi całkowicie nie działa. No nie złapiemy go, nie? No mokry jest, jak nie wiem, widzicie, dotykam i no nic się nie dzieje, nie? Dobra, idziemy na następnego. No porzucamy, zobaczymy, co tam wyjdzie. Czy go złapiemy, nie? No bo to jest normalnie tragedia. Parasol by się przydał. Dobra, kochani, udało się. Nie wiem, ile razy przetarłem ten ekran, ale w końcu Excellent rzucony i Regidrago wpisik do Pokédexu. Idziemy jeszcze szybciutko na tutaj drugiego. Zostało 15 minut, więc na spokojnie to zrobimy, ale pogoda Masakra. Dobra, kochani, żeby nie było powtórki z Go Touru, idziemy do domu i sprawdzimy sobie tylko CP 1699. It's tiny, proszę, <laughs> 1627. Dobra, kochani, za 2,5 godziny następne dwa rajdy. Możliwe, że spróbujemy zrobić duo. Także ja tutaj chowam kamerę, telefon, łapiemy tego Regidrago i widzimy się na następnych dwóch rajdzikach. Dobra, kochani, pogoda jest jaka jest. Robimy duo. Pogoda jest snowy, więc oczywiście mamo świnki. No i zależy, jaki ma moveset, nie? Najlepiej jakby miał Hyper Beama. Ale tutaj świnki są już przygotowane. No, także nie będę wam zajmować czasu, tak jak wam mówiłem. Duo, Regidrago na elitarnych rajdach. Spróbujemy. No miejmy nadzieję, że nie będzie smoczego movesetu, ale w sumie czy tak, czy tak, powinniśmy dać radę, nie? Dobra, widzimy się na starcie. Dobra, kochani, mam nadzieję, że mnie widać. Nie prześwietla się tutaj, ale no, pogoda jest jaka jest, <laughs> więc robimy to w aucie. Miejmy nadzieję, że tutaj internet nam nie przeszkodzi, ale mamy duo Regidrago. Nie no, kozacko wygląda ten Regi. Kurczę, chciałbym setkę. O, ma Outrage'a. Zobaczmy, ile to zadaje. O, nie tak dużo. Więc ogólnie spoczko. Ja mam tutaj co? 3 mamoświnki chyba wymaksowane na 50 level. Jedna jest na 40 levelu. Ale nie no, schodzi to z tym boostem. Moi drodzy, to schodzi, nie? To będzie bez problemu raczej. Nie powinno tutaj nic się wydarzyć. Pewnie będzie jeden może rejoin. Zobaczymy, zobaczymy. Nie wiem, czy ten mój Latios z tyłu jest potrzebny, czy nie zrobić po prostu rejoina, ale żeby nie było białego ekranu przy rejoinie, to będzie <laughs> najgorzej. Oj, trochę spamuję, dobra, zrobimy jakiś unik tutaj. Troszeczkę tym outrage'em nam tutaj ten damage jednak zadaje. Dobra, teraz już bez sensu unikać, bo i tak byśmy padli. I dobra, tutaj mamo świnka na 40 levelu, więc ogólnie spoczko. Candy trzeba zbierać, pamiętajcie. Shadow robią damage. Można właśnie bawić się w takie rzeczy jak duo, czy nawet solo, nie? Dobra, spróbujmy uniknąć. O, ładnie, uniknięty jeszcze jeden atak. No ale tu już praktycznie końcóweczka. Teraz chyba wejdzie mój 50 level zwykły Mamoswine. Tak. No i no myślę, za 10 sekund dojdziemy do żółtego. Tak plus minus. Tak mi się wydaje. O, już nawet po 5 sekundach. Więc 195, połowa czasu. Także mamo świnki Shadow. Pamiętajcie, jak macie dobre IV, maksujcie, nie usuwajcie. Dobra, jeszcze jeden unik, why not? I chyba zrobimy Zostawimy sobie zboostowane te świnki i ja sobie teraz wyjdę w rejoina. A właściwie nie wiem, czemu mi się tutaj nie zrobił ten? Czemu on padł od razu? Na hita padł? A widzieliście, tutaj był Mega Latios, <laughs> a już go nie było. No ale dobra, no dużo czasu jakoś chyba nie straciliśmy na tym rejoinie. No nie było białego ekranu, więc bardzo, bardzo dobrze. Ale czemu ten w ogóle Latios nie wszedł do walki? Nie wiem, zbugowana jest ta gra. Ale nie powiedziałem wam tego wcześniej, bo pogoda była jaka pogoda była. W Nowej Zelandii nie? Tragedia. Znowu, kurczę, byli testerami. I tak jak zespawnowały się jajeczka, w sensie, no wiadomo było, nie? Gdzie, co, jak, o 11, o 14, o 17. O 17 mało co tych jajek w ogóle się pojawiło, a o godzinie 11 no ci gracze, którzy zebrali się pod gymami, nie mogli zrobić elitarnego rajdu na Regidrago. Cały czas pokazywało, że nie mogą dołączyć do rajdu, albo ich na starcie wywalało i no po prostu masakra, masakra, moi drodzy. Z tego co słyszałem, widziałem tam ludzie zgłaszali 11:29, chyba no dosłownie minutę albo 30 sekund przed końcem rajdu nagle gra załapała się, niektórzy zrobili, niektórzy no niestety nie zrobili tego, więc ogólnie masakra. Ten kurczę, Nowa Zelandia i te kraje, w sensie Australia, no zawsze mają Lipton, nie? 73 sekundy. Skończony rajdzik duo, Regidrago, także moi drodzy, łapeczka w górę, subik, dzwoneczek, żeby być na bieżąco, jeżeli chcecie oglądać coś takiego. 1677, więc IV średnie, 1699 seteczka jest, ale mamy tutaj ładnie duo zrobione, więc tak jak obiecałem, duo zrobione i jeszcze jest jeden rajdzik, ale to sobie na niego pójdziemy, bo stąd nie sięga z auta, więc trzeba troszeczkę podejść. No i tam jest jeszcze ekipa, z tego co słyszałem, więc zrobimy sobie to tam. I kurczę, atakuje, nie chcę. Cały czas spamuję atakiem. No ale tak jak kochani mówiłem, duo, Regidrago do zrobienia. No my mieliśmy akurat tutaj jeszcze pogodę snowy, więc ogólnie fajnie, no bo tych Shadow Mamo świnek troszeczkę jest zrobionych. O, nawet na babola usiadł, <laughs> więc ogólnie spoko. No i mamy tutaj jeszcze dodatkowy candy z naszego Mega Latios. Także ogólnie 15, 12, 15. Nawet nie najgorsza IV-ka. 93 chyba procent, albo to jest 91, chyba 93 z tego co kojarzę. Dobra, jeszcze jeden rajd. Miejmy nadzieję, że będzie jeszcze lepsza IV-ka na tym ostatnim. Jak widzicie, tam gdzieś tam z tyłu musimy kawałeczek podejść, nie? Dobra, także widzimy się no pewnie na podsumowaniu.
Także kochani, ostatnia sztuka złapana, niestety 1634, także IV tragiczne. No, nie mamy już następnego, o 17 nic nam się nie respi, więc Regi, cyk, zobaczmy, 1677 moja najlepsza IV-ka, 15, 12, 15. Tak jak wam mówiłem, niestety mało użyteczny ten Pokémon. Może w przyszłości, jak dostanie jakieś fajniejsze ataki, jak właśnie Dragon Breath, czy ma tam też swój jeden atak, który jest podobny, a właściwie identyczny jak Lock-On, może wtedy będzie bardziej przydatny. Nie wiemy tego. Mam nadzieję, że złapaliście. Dajcie znać w komentarzach, czy złapaliście swojego Regidrago na tych elitarnych rajdach. Mówię, raczej Pokémon na tą chwilę do Pokédexu. Także z mojej strony to by było na tyle. Duo, mam nadzieję, że za duo zostawicie łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał, dzwoneczek i widzimy się w następnych odcinkach z Pokémon GO i mam nadzieję, że się nie rozchoruję znowu <laughs> przez taki wypad na taki event. Do zobaczenia, cześć!